Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Need for Speeda Most Wanted. No i co? Będziemy się teraz, że tak powiem, ścigali w wyścigach, które tutaj ma R nam do zaproponowania. Zobaczymy, co on tutaj ciekawego ma. Oczywiście będę jeździł moim nowym Porsakiem. Co on tak, tak, takiego ciekawego ma? Ma kurwa jebanego pierdolniętego draga. Dlaczego ta gra oferuje mi dragi za każdym jebanym razem? Baron miał draga. Biglu miał draga. Easy miała draga. I ten też z kolei ma pierdolniętego kurwa draga. Dobra. W pierwszej kolejności przejdę draga, bo chcę mieć to cholerstwo za sobą. Nienawidzę kurwa słowa. Jak pragnę zdrowia, nienawidzę zasranych dragów. Dobra. To ile razy będę musiał to powtarzać? Teraz, tak, teraz. Chyba że nagle znowu kurwa wygram, ale jakoś mi się nie wydaje, że miałbym wygrać. No właśnie. Ja i wygrana, jeśli chodzi o draga. No kurwa, pewnie. A to no ostatnio wygrywałem, to tak, no i to było tylko kwestia jebanego szczęścia. Tak było szczęście. A nie skill. Ja z dragami się nie lubię, zawsze się nie lubię z dragami, jeśli chodzi o tą grę. I że tak powiem, dragi są spierdolone. Pod każdym jebanym względem. Nie mówię, że jest inaczej. Jebać generalnie dragi! Właśnie dlatego jebać dragi. Jak to kurwa w tych dragach, że uderzę kurwa o betoniarkę, cokolwiek uderzysz, to już od razu jesteś zdyskwalifikowany, nie możesz oczywiście uderzyć auta, bo, bo co, bo kurwa jebać siebie wtedy, tak? Nie możesz się ścigać dalej. Cholera. Ale o dziwo to się mi dobrze idą teraz perfect starty dla odmiany. To jest ciekawe. To auto chyba jest stworzone do idealnych startów, ale to no. Jeden plus, tylko no. Jebany tunel i jebane kurwa samochody. Pana betoniara! Jest, udało się, ja pierdolę. Ale już był za mną. Dobra, mam przynajmniej tego skurwysyna za sobą. Możemy się zabrać za inne wyścigi. Lecimy teraz z torem. Jedziemy. Cholerę dragi. No nienawidzę. To teraz się nie udało, ale... No i tak nie będzie problem, bo auto jest tak zajebiste. Bo nie damy radę. Chociaż, chociaż. No to ja sobie daję radę. Już on. Mają się tam za mną. Skurwysyny zasrane. W dupę jebane.
Ale to jest Porsche. To myślę, że dam sobie radę, jeśli chodzi o ten wyścig. Mam nadzieję, chociaż no tutaj jest co jeden się trzyma za mną, co prawda dwójka z nich została z tyłu, ale ten Aston Nowak, ten zjebany kurwa Aston, w dupę Martin, jest dalej za mną, chociaż teraz gość popełnił błąd, no ale z kolei reszta się zbliżyła, co to ze mnie tutaj spowolnił, skurwiel jeden. Okej, ale teraz przynajmniej ich zostawiam z tyłu, to dobrze, to bardzo dobrze. Zresztą tak nie do końca, ale no, trochę ich z tyłu zostawiłem, tak powiedzmy. A dobrze, popełniajcie tam błędy, żebym ja wam mógł spierdolić. Bardzo dobrze. Cały czas obserwuję, co się nagrywa. I oby się nic, nic nie zjebało z tym programem. Dawać mi tutaj drugie okrążenia. Musiałem trochę się zgrać znowu, ale spokojnie, będziecie grę słyszeć, bo już testowałem ten program i przynajmniej mi dźwięk nagrywa, więc jest dobrze. Na razie przynajmniej. Ale w razie czego cały czas obserwuję ten program, co się nagrywa. A chcecie jakoś bardzo mnie to nie rozprasza. Nie mogę się skupić na wyścigu. Ale naprawdę, muszę wam tak sobie powiedzieć, że to auto to jest po prostu tak dwa levele wyżej od tego auta Big Blue. To Porsche po prostu no, ma wykurwistego powera i naprawdę da, daje radę. Daje radę ta Porsche. I nic dziwnego, że prawie Baron za mną wygrał na tym sprincie. Bo w ostatniej chwili go tak naprawdę wyprzedziłem, tylko dlatego, bo on tam jakiś błąd popełnił. No ale na serio to auto jest zajebiste, naprawdę. Ale to też głównie ze względu na prowadzenie, które no jest wręcz ogromne przy pozostałych autach, które miałem. Dobra, ale wygrana już jest w zasięgu ręki. No i proszę bardzo, jak ich pięknie zostawiłem. I to jest moc, naprawdę, to jest moc. Kurde, naprawdę cieszę się, że jednak udało mi się wygrać to auto Barona za pierwszym razem. No, wiadomo, że pięknie mi poszło mija, no. Ja jestem coraz lepszy. Ale okej, teraz chwilowa przerwa od wyścigów, bo zapomniałem stuningować Golfa, więc teraz się tym zajmiemy.
Chwilowa przerwa od wyścigów i zaraz i tak do tych wyścigów wrócimy. Tylko no, jestem już wręcz pewny, że w tym odcinku nie skończę wszystkich wyścigów. Teraz już naprawdę przechodzimy do tego momentu w grze, gdy wszystkich wyścigów, gdy wszystkich wyścigów w jednym odcinku nie przejadę, bo jest ich zostanie za dużo. I te wyścigi są coraz dłuższe. A, jest możliwość zamontowania turba i bardzo dobrze. No akurat turbo mi się przyda w tym golfie. Kurde, ale znowu mi level zszedł do pierwszego poziomu. Ajaj, słabo. Miałem nadzieję, że przynajmniej ten drugi poziom zostanie. A to chujnia. Dobra, wracamy do Kajmanka. I lecimy z kolejnymi wyścigami. No ale w takim tempie to może wszystkiego nie przejadę, ale... No właśnie, nie przejadę wszystkiego, bo te wyścigi są długie, ale no przynajmniej jako tako będzie mi się dobrze jeździło. No to jest maksymalny poziom pościgu, ale i tak wezmę Kajmana. Ta policja i tak w tym momencie nie ma ze mną szans, bo mam za je kurwa bisną brykę i od razu ich zgubię. Mam sami, mam sami taką nadzieję, że od razu ich zgubię w razie czego. Kurde, no ta parsuwa to już spokojnie wyciągnie co za kilometr na godzinę. No i takim autem to ja się mogę wozić jak najbardziej. To jest moc.
Attention all units.
No już się policja odzywa tak szybko?
Attention all units. We just received a report of a speeding vehicle heading southbound on Highway ninety-nine.
Panowie. Nie macie jakichś pączków do zjedzenia najpierw?
Can I get some units to head up?
More details?
Uh, complainant hung up before we could get a description. Uh, stand by, we're trying to call him back.
Nie, co jest, nie wiecie jakim autem jeżdżę?
I'll get out of that call. I'll head up that way for you.
Oho, ale już chyba się z nimi spotkam. Nie uniknę tego oczywiście. Dobra, nie no, myślę, że w tej chwili już i tak minęło pięć minut nagrania. Ja właściwie bałem, że będzie taka sytuacja, że jeśli dojdzie do pięciu minut nagrania, to na nagle mi się nagrywanie przerwie. Ale na chwilę obecną nic na to nie wskazuje, pięć minut nagrywania już chyba minęło, więc... No chyba na zasadzie ten program nie ma jakiegoś limitu, że mogę nagrywać tylko do określonej liczby czasu, do określonych minut, w sensie na przykład do pięciu minut. Mam nadzieję, że też nie do piętnastu, że jednak mogę nagrywać długie odcinki z tego programu. No, na razie póki to jest ok. Jak jest ta czerwona ikona, której wy zapewne nie widzicie, ale ja ją widzę, to jak najbardziej jest oznaka tego, że się nagrywa materiał. Gra się nagrywa.
Dobra, gdzie są te pieski? Pokazacie, pokazacie się czy nie jednak? No, oczywiście są. No, to teraz trzeba ich szybko zgubić. No w sumie to jest autostrada, więc no... Jest szansa na to, że tutaj ich będę w stanie zgubić, chociaż no... Jak tyle ich będzie, to no może nie pójść tak łatwo. Najlepiej gdybym został na autostradzie, to wtedy mam szansę ich zgubić faktycznie. Bo jednak jestem szybszy od tych radiowozów. No oczywiście, że nie zostanę na autostradzie. Oczywiście, że kurwa nie. Jedziemy do miasta cholernego.
Units heading out to the pursuit call. Be advised, suspect was last reported eastbound near Forest Green Country Club.
No ale dobra, to zaraz będzie koniec wyścigu. Przynajmniej.
Quadrant should be set up in the surrounding area. Uh, call is still code six.